Siemka, dzisiaj porozmawiamy sobie na pewien temat, taki jak u góry, czyli na temat życia.
What do you crave? You make me want to be brave, to be brave. Please, please don't glance at me.
Cześć, tak więc dzisiaj porozmawiamy sobie na temat życia, a dokładniej na jeden z jego aspektów, czyli bo to jest taki temat ogólny, więc poruszę taką jedną część, która się dokładnie tyczy mnie. Na pewno na początku się zapytacie, Biti, czemu taki vlog z ręki, czemu od razu z rana? Otóż tak, wstałem sobie dzisiaj rano tak do szkoły, patrzę, a taka piękna pogoda, że po prostu aż nie wiem, no aż chce się żyć, aż chce się nagrywać i tak dalej, i tak dalej. Okej. Tak więc zacznijmy od tego, że ja na ogół jestem leniwą osobą i zazwyczaj rodzina, rodzice wyręczają mnie w niektórych sprawach, tak? I zazwyczaj robią coś za mnie, bo mi się na przykład nie chce, ale ostatnio mam taki okres, w którym, jakby wam to powiedzieć, naprawdę nic mi się nie chce, nic po prostu robić i do czego dążę tym wstępem, tak wam powiem. <sighs> Zawsze chciałem być oryginalny i inny od innych, sam od wszystkich, tak? Osoba, która wyróżnia się od innych, ale czasami wychodzi nam to, jakby to powiedzieć, na złe, tak? I na przykład tak jak ja, jesteśmy rozumieni troszeczkę inaczej, czujemy się niedocenieni. Nie wiem, przykładowo jesteśmy tacy no zmieszani i nawet gorsi i ostatnio pewnie nie uwierzycie, że tak jest, że taka otwarta, wesoła osoba może, jak ja na przykład, może usiąść sobie przed komputerem w swoim pokoju i zamyśleć się, tak? Ze strony moich rodziców, nie wiem tam, no osób, które po prostu takich drugich, to na pewno wygląda całkiem normalnie, ponieważ często robię to nieumyślnie, siedząc przed komputerem, wpatrując się tam bez mrugania, po prostu w ekran i słuchając na przykład jakichś piosenek, tak, jakiejś muzyki. Ostatnio słuchając najnowszej piosenki Kamila Bednarka, ona była pod tytułem Cisza, tak? Zastanawiałem się, jak jakiś dzieciak, jakby, nie wiem, Bednarek był moim idolem, mimo że nie jestem jakimś jego wielkim fanboyem, dlaczego ja nie mogę być taki jak on, przynajmniej na jeden dzień, tak?
Tak samo nieumyślnie wprowadziłem się w świat fantazji, oglądając film, ten najnowszy Karate Kid, tak? Czułem się troszkę później jak taki nieudacznik, jakby wam to powiedzieć. Zastanawiałem się, dlaczego życie nie jest łatwe, tak jak się wydaje. Gdzie są takie podstawy, których chyba brakuje w moim życiu? Gdzie jest na przykład też, jakby wam powiedzieć, miłość, tak? Znaczy, nie chodzi mi o to, że mam jakiś problem z dziewczynami, tak? Bo w gimnazjum, jak chodziłem do gimnazjum, tak? To miałem naprawdę dużo dziewczyn i teraz od 2 lat nie mam dziewczyny i na razie nie czuję w sumie żadnej różnicy. No poza tym, że mam troszeczkę więcej czasu, tak? I teraz naprawdę nie wiem, czy to jest objaw tego mojego lenistwa, kolejny objaw, tak? Czy jednak nie spotkanie tej jedynej, bo tak jakby popadłem z jednej skrajności w drugą, tak? Bo miałem kiedyś dużo, a teraz nie mam wcale. Nie wiem, w każdym razie po dłuższym takim zastanowieniu wiem, że to tylko i wyłącznie moja wina, moje ślepoty, że chciałem być inny, lepszy, jakieś, nie wiem, jak jakaś postać z bajki, jak nie wiem, jak z filmu ktoś, tak? Niestety dla niektórych życie to nie jest bajka i mamy wyjście tak jakby, albo zostać zwykłym, przeciętnym, szarym człowieczkiem lub być uważanym za dziwaka. Ja na ten moment sam nie wiem, co lepsze. Mam nadzieję, że to taki fajny vlog na dzisiaj, tak więc na razie i cześć. Jeżeli spodobał Ci się ten film, nie zapomnij pozostawić lajka i wbić na mojego Facebooka oraz zasubskrybować ten kanał. Cześć!
You crave, you make me want to be brave, to be brave. Please, please don't glance at me. I'm stuck in cage without a key. Day by day, I'm gonna live my life as it was meant to be.